Witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku naszego vloga.
Z tej strony Agnieszka.
I Ola. Dziś opowiemy o poduszce masującej Miniwell twist2go. Jest to świetna poduszka, którą możemy zabrać wszędzie ze sobą.
Bo najważniejsze w masażach jest to, aby stosować je regularnie, systematycznie i na pewno nie rezygnować nawet podczas wyjazdów wakacyjnych, urlopów czy jazdy samochodem.
Z pomocą przychodzą nam małe urządzenia, takie jak właśnie poduszka Miniwell twist2go, która jest bezprzewodowa, a po naładowaniu działa nawet do 1,5 godziny.
Ponadto możemy ją ładować na dwa sposoby. W pomieszczeniach poprzez gniazdo elektryczne, natomiast w samochodzie dzięki ładowarce samochodowej, którą wpinamy do zapalniczki.
Poduszka ta wykorzystuje masaż shiatsu. Jest to połączenie dwóch technik masażu, takich jak ugniatanie i uciskanie.
Kule masujące pracują w dwóch kierunkach, do wewnątrz i na zewnątrz. Zmieniają się cyklicznie co minutę.
Dodatkowo poduszka ta ma jeszcze ogrzewanie, które możemy włączyć i wyłączyć w każdym dowolnym momencie masażu. Świetnie nam sprawdzi się nie tylko zimą, kiedy jesteśmy zmarznięci, ale również latem, kiedy jesteśmy bardzo mocno pospinani, a dzięki ogrzewaniu masaż będzie skuteczniejszy Dokładnie tak.
I bardziej dogłębny. Poduszka twist2go jest specjalnie wyprofilowana, tak aby idealnie pasowała praktycznie na każdy odcinek naszego ciała. Od karku, poprzez lędźwie, odcinek piersiowy. Nawet możemy ją podłożyć pod łydki i rozmasować pospinane te mięśnie właśnie.
Nawet łydki czy uda, dokładnie.
Tak, tak.
I tutaj, żebyśmy mogli sobie tą poduszkę umiejscowić w jednym miejscu, mamy taki specjalny pas gumowy, więc zakładamy za fotel, za krzesło.
Na oparcie, żeby nam się nie przesuwała podczas masażu.
Tak. A jeżeli jesteśmy w trasie, czy gdzieś na zewnątrz, w innym miejscu, nie mamy do dyspozycji fotela, w zestawie mamy takie rączki, które przypinamy do urządzenia, wkładamy dłonie i dzięki temu sobie przytrzymujemy urządzenie i możemy zintensyfikować masaż idealny dla siebie.
I wydaje mi się, że dzięki tej poduszce właśnie możemy z takiego masażu korzystać nawet na łonie przyrody, podczas wypoczynku na świeżym powietrzu, w namiocie, dokładnie.
W namiocie?
Także faktycznie z tego masażu możemy korzystać w każdym miejscu i w każdej chwili.
Dziękujemy serdecznie za dzisiaj. W następnym odcinku vloga opowiemy o innej poduszce Neck to Go.
Pa, pa, do zobaczenia!
Czekajcie!